W ostatnich chwilach życia ojciec Pio zaskoczył wszystkich swoimi słowami, które wypowiedział z całą siłą. Czyżby te ostatnie słowa miały być odliczaniem do dnia ostatecznego? Ojciec Pio był świętym, który otrzymał stygmaty, święte rany i nosił je z pokorą oraz godnością. Jego życie było pełne bólu i cierpienia, które znosił w milczeniu. Siłą, która pozwalała mu przezwyciężyć wszystkie trudności, była jego niezachwiana wiara i oddanie Jezusowi Chrystusowi. Tuż przed śmiercią w 1968 roku, gdy stan zdrowia ojca Pio znacznie się pogorszył, mimo ogromnego osłabienia nalegał na słuchanie spowiedzi. Pragnął umrzeć na swoim posterunku, w pracy dla innych, po dniu spędzonym na modlitwie i posłudze. Często, gdy żegnał się na noc, prosił braci kapucynów, aby powierzali go Panu, ponieważ nie był pewien, czy doczeka kolejnego poranka. Ojciec Pio nie bał się śmierci, lecz odczuwał jej bliskość, jakby stała tuż za nim, gotowa go zabrać. Kilka miesięcy przed śmiercią poprosił, aby w jego celi zawisł obraz świętego Józefa. Codziennie zatrzymywał się przed nim, rozmyślając w ciszy. Później odkryto, że modlił się do świętego Józefa o szczęśliwą śmierć. Niektórzy z braci kapucynów twierdzili, że w ostatnich tygodniach życia ojca Pio w klasztorze panowała niezwykła, mistyczna cisza, jakby miejsce to przygotowywało się na coś wyjątkowego. Ojciec Pio, świadomy zbliżającego się końca, oddawał się intensywnej modlitwie. Jego życie od dzieciństwa w Pietrelcinie aż po ostatnie chwile wypełniała modlitwa. W radościach, cierpieniach, pokusach i chorobach zawsze zwracał się do Boga. Modlitwa była fundamentem każdej jego decyzji i działania. Ojciec Pio często wyrażał tęsknotę za niebem, swoją prawdziwą ojczyzną, gdzie mógłby na wieczność zjednoczyć się z Bogiem. Na krótko przed śmiercią napisał list do ojca Augustyna, wyznając, że życie na ziemi jest dla niego ciężarem. Pisał, że samą myślą o możliwości utraty Jezusa jest przerażony i odczuwa ból, którego nie potrafi opisać. W swoich ostatnich chwilach prosił braci o modlitwę i przebaczenie za wszelkie trudności, jakie mógł im sprawić. O północy 23 września 1968 roku wyspowiadał się po raz ostatni i odnowił śluby zakonne. Mimo skrajnego osłabienia powtarzał słowa Jezus i Maryja, trzymając różaniec w dłoniach. Około 2:30 nad ranem ojciec Pio nagle ożywił się, jakby widział coś niezwykłego. Szeptał: widzę dwie matki.
Chociaż otaczający go bracia niczego nie dostrzegli, święty wydawał się spokojny. Te dwie matki mogły oznaczać Maryję, Matkę Bożą, oraz jego ziemską matkę, która także miała na imię Maria. W końcu zmarł, pozostawiając po sobie aurę mistycznego pokoju. W ostatnich miesiącach życia stygmaty ojca Pio zaczęły zanikać. Rany przestawały krwawić, a po jego śmierci lekarze zauważyli, że skóra na dłoniach, stopach i boku była całkowicie zregenerowana. W celi unosił się subtelny zapach kwiatów pomarańczy, woń często opisywana przez osoby przebywające w jego obecności. Jego ciało wyglądało spokojnie, z różańcem w dłoniach i krzyżem na piersi. Pogrzeb ojca Pio zgromadził około 100 tysięcy wiernych, którzy przybyli, aby oddać mu hołd. Święty został pochowany w krypcie pod ołtarzem głównym kościoła w San Giovanni Rotondo. Jak często mówił za życia, z nieba będę mógł pomóc wam bardziej niż z ziemi. Dziś miliony wiernych na całym świecie wciąż doświadczają jego duchowego wsparcia. W wieku 81 lat ojciec Pio był schorowany, zgarbiony, a jego postura wyraźnie świadczyła o trudach, jakie przeszedł w swoim życiu. Poruszanie się sprawiało mu ogromny ból, dlatego większość czasu spędzał na wózku inwalidzkim. Jednak tamtego wieczoru, w sposób trudny do wyjaśnienia, zdołał wstać i z łatwością przeszedł na taras, nie potrzebując pomocy. Kiedy dotarł na miejsce, wyciągnął rękę i zapalił światło, co było dla niego niecodziennym gestem. Po chwili jego wzrok skupił się na jednym konkretnym miejscu w galerii, na miejscu, gdzie wkrótce miało spocząć jego ciało. Chwilę później ojciec Pio zaczął czuć się bardzo źle. Chciał wrócić do swojej celi, ale brakowało mu sił, by wstać. Jego twarz była blada, a z każdym momentem wydawał się coraz słabszy. Szeptał jedynie Jezus, Maryja, powtarzając te słowa raz za razem, aż jego głos stał się ledwie słyszalny. W pewnym momencie zwrócił wzrok na obraz wiszący na ścianie. Zapytał, kto jest na portretach. Jeden z braci odpowiedział, że to fotografie jego matki i ojca. Ojciec Pio, patrząc intensywnie, odrzekł: widzę dwie matki. Zaraz po tych słowach jego stan gwałtownie się pogorszył. Zaczął intensywnie pocić się, jego usta stały się sine, a ciało słabło. Lekarz przybył szybko, podejrzewając atak astmy oskrzelowej. Podał mu zastrzyk i tlen, próbując złagodzić jego trudności z oddychaniem. Podczas gdy medycy robili co mogli, bracia kapucyni uklękli i zaczęli wspólnie odmawiać modlitwy.
Ojcze nasz i Zdrowaś Maryjo. Powtarzali również słowa Jezus, Maryjo i Józefie, oddaję wam moje serce i moją duszę oraz Jezus, Maryjo i Józefie, bądźcie ze mną w ostatniej godzinie. Kiedy jego stan się pogorszył, ojciec Pio otrzymał sakrament namaszczenia chorych. Był przytomny i świadomy wszystkiego, co działo się wokół niego. Jego dłonie i stopy zaczęły stawać się zimne, a intensywny pot pokrywał jego ciało. Lekarze rozpoznali zawał serca i natychmiast podali mu zastrzyk wprost do serca. Z zamkniętymi oczami wciąż powtarzał: Jezus, Maryja. W ostatnich chwilach jego usta poruszały się, ale nie wydobywał się już z nich żaden dźwięk. Jeden z braci zawołał go: Ojcze, ojcze! W odpowiedzi ojciec Pio delikatnie otworzył oczy, spojrzał na swoich ukochanych braci, a o 2:30 nad ranem 23 września 1968 roku, trzymając mocno różaniec w dłoniach, spokojnie opuścił ten świat. Ojciec Pio żył w świętości i z takim samym oddaniem przyjął swoją śmierć. W jednej ze swoich refleksji powiedział: Potrzebuję kochać Cię coraz bardziej, ale czuję, że moje serce nie jest zdolne do takiej miłości. Dałem Ci wszystko, co posiadam. Jeśli chcesz więcej, wypełnij moje serce swoim miłosierdziem i zmuszaj mnie do kochania Cię obficie. Nigdy się temu nie sprzeciwię. Jego życie, pełne cierpienia i ofiary, rozpoczęło się 25 maja 1887 roku w Pietrelcinie. Francesco Forgione, znany później jako Ojciec Pio, od najmłodszych lat wykazywał głęboką duchowość. Już jako dziecko doświadczał wizji, słyszał eteryczne melodie i dźwięki niewidzialnych dzwonów. Przez całe życie był prześladowany i oskarżany, a jego stygmaty wzbudzały zarówno podziw, jak i wątpliwości. Mimo to zawsze zachowywał pokorę, powtarzając: niech się stanie wola Boga. 23 września, po latach cierpień, opuścił ziemskie życie. Jego pogrzeb zgromadził tysiące wiernych, a wspomnienie o nim stało się inspiracją dla kolejnych pokoleń. Dzięki wstawiennictwu Jana Pawła II rozpoczął się proces kanonizacyjny ojca Pio, który dziś jest jednym z najbardziej czczonych świętych na świecie. Ojciec Pio, wielki czciciel i oddany sługa Boży, został beatyfikowany 2 maja 1990 roku, a następnie kanonizowany, zyskując oficjalny tytuł świętego.
Nosił na swoim ciele 5 ran Chrystusa, 2 na stopach, 2 na dłoniach i jedną w okolicy serca. Przyciągały one uwagę wiernych z całego świata, którzy gromadzili się wokół niego, szukając cudów i duchowej przemiany. Jednak to nie tylko nadzwyczajne wydarzenia, lecz głębia miłości Ojca Pio do Boga i ludzi najbardziej poruszała serca. W jednej z notatek napisał: Pochłania mnie miłość Boga i bliźniego. Bóg jest nieustannie obecny w moim umyśle i wypisany na moim sercu. Nigdy nie tracę Go z oczu. Podziwiam Jego piękno, uśmiechy, gniew, miłosierdzie i sprawiedliwość. Jego jedynym pragnieniem było prowadzenie pokornego życia zakonnika w pełni poświęconego modlitwie. Nigdy nie przypisywał sobie zasług za cuda, które czynił, uznawał je za dary Boże. Gdy jego przyjaciel Angelo Battisti zapytał o te zjawiska, ojciec Pio odpowiedział z prostotą: Angelo, nawet dla mnie są one tajemnicą. Jeden z włoskich dziennikarzy opisał ojca Pio jako osobę o niezwykłej moralnej sile i głębokiej dobroci, która biła z jego spojrzenia. Jego oczy zdawały się płonąć nie z bólu, lecz z dobroci, która wręcz go przepełniała. Modlitwa ojca Pio była wyjątkowa. Bóg mówił do niego poprzez wizje i słowa. W liście do swojego duchowego opiekuna napisał: Kiedy zaczynam modlitwę, moja dusza natychmiast zanurza się w pokoju i ciszy, których nie potrafię opisać. Często łzy płyną mi po policzkach, odczuwam ból z powodu mojej niewierności, ale jednocześnie wdzięczność za nieskończoną dobroć Boga. Ojciec Pio od dzieciństwa doświadczał mistycznych wizji Jezusa, Maryi oraz swojego anioła stróża. Był przekonany, że inni również tego doświadczają. Zapytał kiedyś swojego duchowego kierownika: Nie widzisz Maryi? Gdy ten zaprzeczył, ojciec Pio wzruszył ramionami, mówiąc: Na pewno mówisz to z pokory. Jednak obok wizji Bożych zmagał się także z atakami szatana, który przybierał przerażające formy. Ojciec Pio wspominał, że już jako dziecko, gdy gaszono światło, widział straszliwe postacie. Później demony nie tylko go dręczyły, ale również fizycznie atakowały, pozostawiając go zakrwawionego. Jeden z wpisów w jego dzienniku brzmi: Wczoraj w nocy zdawało się, że demony chcą mnie zniszczyć. Wołałem mojego anioła stróża i po długim czasie w końcu przyszedł mi z pomocą. Oprócz duchowych zmagań, ojciec Pio cierpiał także fizycznie. Jego stygmaty były niezwykle bolesne, a każda próba dotknięcia dłoni powodowała ogromny ból.
Chodził, opierając się na krawędziach stóp, aby unikać nacisku na rany. Ponadto zmagał się z licznymi chorobami, takimi jak gorączka, astma, bóle głowy czy przewlekłe zapalenie oskrzeli. Pomimo tych cierpień pozostawał nieugięty w swojej wierze. Kiedy w 1904 roku wstąpił do klasztoru w Santa Anna, jego zdrowie szybko się pogorszyło. Cierpiał na przewlekłe bóle głowy i problemy żołądkowe, a lekarze nie mogli znaleźć przyczyny. W 1905 roku, z powodu złego stanu zdrowia, musiał wrócić do rodzinnej Pietrelciny, gdzie przebywał do 1916 roku. Od tego czasu aż do końca życia mieszkał w klasztorze Matki Bożej Łaskawej w San Giovanni Rotondo. Ojciec Pio uczy nas, jak radzić sobie z próbami i cierpieniem, które spotykają każdego z nas. W swoich listach opisywał noc ciemną duszy. Doświadczenie duchowej pustki i osamotnienia, o którym pisał także święty Jan od Krzyża. W jednym z listów ojciec Pio napisał: Demon próbuje wyrwać mnie z ramion Jezusa. Są chwile, kiedy czuję, że tracę rozum od ciągłego napięcia, ale nigdy nie przestanę się modlić. Jego wytrwałość i niezachwiana wiara stanowią wzór dla każdego, kto zmaga się z trudnościami duchowymi czy życiowymi. Ojciec Pio był człowiekiem, którego życie przepełniały cierpienia fizyczne i duchowe, ale w każdej próbie odnajdywał siłę dzięki modlitwie i głębokiemu zawierzeniu Bogu. Jego mistyczne doświadczenia, choć niezwykłe, były dla niego codziennością. Wielokrotnie pisał, że nie potrafi wyjaśnić ich natury, ale akceptował je jako część swojej drogi ku świętości. Nie traktował tych darów jako powodu do wynoszenia się ponad innych, przeciwnie. Uważał je za dodatkowy obowiązek i wezwanie do jeszcze większej pokory. Jego listy do duchowych opiekunów stanowią niezwykłe świadectwo jego wewnętrznego życia. Z jednej strony opisywał momenty uniesienia, podczas których czuł obecność Boga, a z drugiej mówił o okresach osamotnienia i duchowej pustki. Pisał: Zdarzają się chwile, kiedy wydaje mi się, że Bóg mnie opuścił. Moja dusza czuje się jak w ciemnej nocy, ale nie przestaję Go szukać i modlić się. Te zmagania, znane w teologii jako noc ciemna duszy, były świadectwem jego wierności i determinacji w dążeniu do zjednoczenia z Bogiem. Ojciec Pio był także znany z niezwykłej zdolności odczytywania ludzkich serc. Podczas spowiedzi potrafił wyczuć, gdy ktoś nie wyznał wszystkich grzechów i z łagodnością, ale stanowczo, naprowadzał penitentów na drogę prawdy.
Wielu ludzi opowiadało, że po rozmowie z nim czuli się duchowo oczyszczeni i odnajdywali nowe znaczenie swojego życia. Jednocześnie ojciec Pio nie unikał trudnych rozmów i wymagań. Był przekonany, że prawdziwa miłość do Boga wymaga ofiary i gotowości do pokuty. Wielu pielgrzymów przybywało do San Giovanni Rotondo, aby uczestniczyć w mszach odprawianych przez ojca Pio. Jego celebracje były niezwykle głębokie i pełne duchowego skupienia. Ludzie mówili, że podczas podniesienia hostii ojciec Pio wyglądał, jakby rozmawiał bezpośrednio z Jezusem. W tych momentach sala wypełniała się ciszą i niepowtarzalnym poczuciem świętości. Niektórzy świadkowie wspominali, że czasami unosił się nad ziemią podczas modlitwy, co tylko pogłębiało wiarę w jego świętość. Cierpienia fizyczne i duchowe. Jednym z najbardziej znanych aspektów życia ojca Pio były jego stygmaty, rany na dłoniach, stopach i boku, które przypominały mękę Chrystusa. Chociaż były one dowodem jego głębokiego zjednoczenia z Jezusem, stanowiły także źródło niewyobrażalnego bólu. Lekarze, którzy badali ojca Pio, nie potrafili znaleźć naturalnego wyjaśnienia dla tych ran, które przez ponad 50 lat krwawiły, nie gojąc się. Nawet najdelikatniejszy dotyk powodował ogromny ból, co zmuszało go do zmiany sposobu chodzenia i używania rąk. Pomimo tych cierpień ojciec Pio nie skarżył się i nie szukał ulgi. Wierzył, że jego ból jest częścią misji, jaką Bóg mu powierzył. Jeśli cierpienie może przynieść choć odrobinę pocieszenia Jezusowi, jestem gotów je przyjąć, mawiał. Jednocześnie nigdy nie wywyższał się z powodu swoich stygmatów. Często prosił Boga, aby zabrał te rany, jeśli mogłyby stać się przyczyną zgorszenia lub pychy. Niesprawiedliwe oskarżenia i prześladowania. Życie ojca Pio było także pełne oskarżeń i nieporozumień, które nierzadko pochodziły od osób duchownych. Niektórzy księża, widząc rosnącą popularność zakonnika, oskarżali go o oszustwa i mistyfikacje. W rezultacie przez pewien czas zakazano mu publicznego odprawiania mszy świętej oraz kontaktowania się z wiernymi. Ojciec Pio przyjął te ograniczenia z pokorą, mówiąc: wola przełożonych jest wolą Boga. Pomimo niesprawiedliwości nigdy nie żywił urazy wobec swoich oskarżycieli. Modlił się za nich i powtarzał, że Bóg najlepiej zna serca ludzi. Ta postawa pokory i zaufania sprawiła, że jego życie stało się jeszcze bardziej świadectwem chrześcijańskiej miłości i przebaczenia.
Działalność charytatywna. Ojciec Pio był także zaangażowany w pomoc potrzebującym. Zainicjował budowę szpitala Casa Sollievo della Sofferenza, dom ulgi w cierpieniu, który do dziś służy chorym z całego świata. Szpital ten był nie tylko miejscem leczenia ciała, ale także duchowego wsparcia dla cierpiących. Ojciec Pio uważał, że troska o drugiego człowieka jest wyrazem miłości do Boga. Śmierć i dziedzictwo. Ojciec Pio zmarł 23 września 1968 roku, trzymając różaniec w dłoni i powtarzając imiona Jezusa i Maryi. Jego odejście było spokojne, a twarz spowita wyrazem głębokiego pokoju. Na pogrzebie zgromadzi dzisiejszej nocy, w tej ciszy, gdy twoje myśli kierują się ku niebu, a twoja dusza jest przytłoczona tajemnicą, przychodzę do ciebie, by podzielić się czymś wielkim. Od dawna twoje serce pragnęło odpowiedzi, próbując zrozumieć powód cierpienia i licznych prób. Teraz nadszedł ten moment. Słuchaj uważnie, bo te słowa niosą nie tylko moją miłość, ale także prawdę, której będziesz potrzebował w nadchodzących dniach. Od początku, od chwili, gdy twoja dusza została ukształtowana przez ręce Boga, zostałeś przeznaczony do noszenia nie tylko widocznych śladów męki Chrystusa, ale także tajemnicy, która teraz należy do ciebie. Wiesz, że krzyż, który niesiesz, nie jest twoim krzyżem, to krzyż mojego Syna. Każda kropla krwi wypływająca z twoich ran jest symbolem wiary, która w tobie jaśnieje. Ludzkość przechodzi przez trudne czasy, ciemne chwile, które zachwieją wiarą tych, którzy nie są pewni swoich przekonań. Ale ty, mój ukochany, jesteś skałą, na której wielu opiera swoją nadzieję. Nawet w swojej pokorze dostrzegałeś więcej niż ludzkie ograniczenia i ziemskie próby. Teraz, święty Pio, twoim zadaniem jest objawić prawdę, którą tak długo skrywałeś w głębi serca. Spójrz wokół siebie. Są siły, których zwykłe ludzkie oczy nie widzą. To duchowe burze, które nawiedzają dusze ludzi, oddalając ich od światła Bożego. Te burze zniszczą wielu, jeśli nie znajdą ochrony. Zostałeś wybrany, by być tarczą, by podnieść głos i odważnie mówić to, co trzeba powiedzieć. Ale nie lękaj się, nawet jeśli zło będzie cię otaczać, jeśli twoje ciało będzie cierpieć, twoja dusza jest chroniona. Dziś przychodzę, by cię wzmocnić, by przygotować cię na to, co nadchodzi. Synu mój, przynoszę ci pokój, ale także ostrzegam. Duchowa bitwa jeszcze się nie skończyła.
Wielu wierzy, że czasy cierpienia dobiegają końca, lecz mówię ci, że przed nami są jeszcze trudniejsze dni. Będzie potrzebne świadectwo niezachwianej wiary, wiary, która przetrwa wszystko. To, co dziś do ciebie mówię, musi być przekazane dalej. Twoja misja nie skończy się wraz z twoją śmiercią fizyczną, lecz będzie trwała w tych, którzy cię usłyszą, którzy podążą za twoimi naukami i ochronią się wiarą. Nie pozwól, aby strach cię pochłonął, bo mój syn kroczy z tobą, tak jak i ja będę przy tobie do ostatniego momentu. Ciężar, który teraz czujesz, ból, który trawi twoje ciało i pustka, która dręczy twoją duszę, to wszystko jest częścią większego planu. Każdy stygmat, każda blizna jest znakiem, że zostałeś wybrany do czegoś znacznie większego niż to życie. Twoje ciało jest słabe, ale duch jest silny, bo został ukształtowany w ogniu miłości Chrystusa. Wiem, że jesteś zmęczony, ale teraz nadszedł czas, abyś usłyszał to, co zawsze było ci przeznaczone. Święty Pio, twoja ostatnia przepowiednia jest już bliska, a wraz z nią nadejdzie ujawnienie tajemnic, na które świat nie jest gotowy. Jednak wierni, ci, którzy wierzą, będą gotowi, by usłyszeć prawdę. Przez wieki wiele było ukryte przed oczami ludzi, bo słabe umysły nie mogą znieść ciężaru prawdziwego światła, ale są tacy, którzy zostali przygotowani, tacy jak ty, którzy zostali dotknięci łaską Bożą i teraz muszą ujawnić to, co było skrywane. Synu mój, jestem tutaj, a moje słowa prowadzą cię poza strach, poza cierpienie. Misja, którą niesiesz, jest wielka i wkrótce wszystko zostanie ujawnione. Wszyscy dobrze wiedzą, że rany, które otwierają się na twoich dłoniach, stopach i boku, są widzialnymi znakami duchowej jedności, która przekracza ludzkie zrozumienie. Każda kropla krwi spływająca z twoich ran przypomina, że prawdziwa miłość objawia się w ofierze. Ty, bardziej niż ktokolwiek inny, zostałeś powołany do doświadczenia tej prawdy w jej najgłębszej formie. Nie bez powodu te rany zostały ci dane, mój synu. Zostałeś wybrany, ponieważ twoja wiara, pokora i miłość do Chrystusa są niezrównane. Dla ludzi te rany mogą wydawać się tajemnicą nie do pojęcia. Niektórzy patrzą na ciebie z niedowierzaniem, inni z podziwem, ale niewielu rozumie, że stygmaty są czymś więcej niż tylko ranami. Są one więzią, która łączy cię bezpośrednio z odkupieńczym cierpieniem mojego Syna. Nie jesteś sam w tej drodze bólu. Za każdym razem, gdy twoje ciało odczuwa ukłucie cierpienia, pamiętaj, że Chrystus jest z tobą, wspierając cię i pomagając nieść krzyż.
Jest jednak coś, co muszę ci ujawnić na temat tych blizn. Te znaki, które cię znamionują, nie są jedynie symbolem twojej jedności z Chrystusem, ale także znakiem dla świata. Przez nie Bóg komunikuje, że ofiara Jezusa jest wciąż żywa i